Dziękuję, panie marszałku. Słowo polemiki w kwestii konstytucyjności ustawy podyktowanej rządowi PiS przez Komisję Europejską. No, szanowni państwo, artykuł 183 Konstytucji jasno stwierdza, że Sąd Najwyższy sprawuje nadzór nad działalnością sądów powszechnych i wojewódzkich w zakresie i wojskowych w zakresie orzekania. Sąd Najwyższy wykonuje także inne czynności określone w Konstytucji. A więc mamy tutaj po pierwsze nadzór nad orzekaniem, po drugie mamy tutaj otwarty katalog, możliwość delegacji ustawowej. W 184 artykule Konstytucji regulującym Najwyższy Sąd Administracyjny, do którego chcecie pod wpływem naczelnym, przepraszam, tak, do którego chcecie przesunąć sądownictwo dyscyplinarne, katalog tych kompetencji jest zamknięty. Posłuchajcie, Naczelny Sąd Administracyjny oraz inne sądy administracyjne sprawują w zakresie określonym w ustawie kontrolę działalności administracji publicznej. I dalej jest o tym, że także uchwały samorządów, terenowych struktur administracji rządowej. No sądy nie są administracją. Gdyby były sądy administracją, to moglibyście tak zrobić. I teraz są możliwe dwie linie orzecznicze. Jedna taka, że konstytucja tego nie reguluje i będziecie musieli zamawiać takie, czy wy, jeśli będziecie chcieli to poprzeć, będziecie musieli zamówić takie ekspertyzy konstytucyjne, że konstytucja nie reguluje tego, co jasno jest tu uregulowane. A druga, że czytamy konstytucję tak, jak jest napisane i ją przestrzegamy. I to jest prostsza droga. Opozycjo, nie wspierajcie tego, co chce zrobić PiS.
Dziękuję bardzo.